Drodzy Państwo, czy to nie wygląda przepięknie? Ej, panie złoczyńco! To nie jest dla koteczków, to jest dla moich friendsów, ale słuchajcie, mamy pełną konstrukcję, całą full tęczę. A, jak to dobrze wygląda, jak to wygląda rewelacyjnie. Jak widzicie, przyczepiłam te czerwone, te wstążeczki, bo one, słuchajcie, proszę pana, do widzenia. One były tutaj, no ale jak tu bym je zostawiła, to tak strasznie dziwne. Bo tak, przeniosłam taras, który jest od jadłodajni z góry na dół. Przyczepiłam, bo tu był idealnie ten standzik spod naszego tego największego modulara i tak to wszystko się prezentuje. No jestem zachwycona. Jeszcze od środka wam pokażę. Wow, no moim zdaniem pełna konstrukcja, pełny modular i w sumie mówiłam, że to nie jest największy zestaw Friendsów, ale jestem ciekawa, czy jakby połączyć wszystkie części z tym i z tym, to ile by było elementów, bo ten zestaw duży ma 1500, jeszcze zaraz zobaczę, ile ma ten. Kurczę pieczony, no, największy mój zestaw Lego, jaki miałam i zarazem robi na mnie takie... O Jezu, przepiękne. Draculi też się podoba. Wspaniałości. Patrzcie na to, jakie piękne miasteczko Heart Lake, to jest hit absolutny w ogóle to muzeum. To jest autorstwa Piotrka, więc proszę w komentarzu napisać gratulacje, jak pięknie Piotrek zbudował i jest przepiękna rewelacja. Ale patrzcie, jesteśmy dopiero w trakcie rozkładania naszych zestawów, w sensie zestawów Friendsów, które mamy. Jeszcze kilka na półce zostało, tu jeszcze troszkę mamy do pobajerowania, jeszcze mamy zamiar zrobić blok mieszkalny, coś w tym stylu, taką kamieniczkę. No, więc zaraz będziemy się za to zabierać, ale wygląda to już rewelacyjnie. Świetnie, nie mogę się doczekać, aż tu będą te półki i to będzie mogło tak pięknie się prezentować. Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu na tym kanale. Słuchajcie, ja przed chwilą wstałam, jest około 10. Piotrek poszedł do pracy i mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj długo, bo słuchajcie, dzisiaj jest specjalny dzień, dzisiaj jest specjalny naprawdę dzień. Razem z Piotrkiem mamy rocznicę, pierwszą rocznicę naszego związku, 7-8 lipca, to dokładnie od roku postanowiliśmy, że spędzimy razem ze sobą całe życie. Także no, bardzo się cieszę i chciałabym, znaczy mamy w planach pójście, nie wiem, do jakiejś restauracji, na jakąś obiadek albo kolację i spędzanie trochę czasu ze sobą. Wczoraj mieliśmy dzień, w którym faktycznie calutki dzień byliśmy ze sobą sam na sam w niedzielę właśnie. No a dzisiaj pracka, obowiązki takie tam. Włączyłam sobie Karolinę stylizację z tyłu, bo słuchajcie, sprzątam tutaj właśnie dom, umyłam naczynia, bo wiecie co, ja muszę wam opowiedzieć tą historię. Dobra, jeszcze jednego nie umyłam, ale słuchajcie, widzicie to, nie? Bo to wszystko leżało przez kilka dni, bo słuchajcie, zawsze mieliśmy wodę ciepłą w tą stronę. No i od kilku dni widzę, że woda nie leci ciepła, no to mówię, kurde, no nie umyję, bo nie ma ciepłej wody. I tak zwlekałam, zwlekałam, już mówię, dobra, dzisiaj wsadzę to wszystko do wanny po to, żeby umyć to wszystko we wannie, ale tą ciepłą wodą. No ale słuchajcie, okazało się, że po prostu w drugą stronę musimy zacząć Wiecie, przekładać, więc taka była moja przygoda. Właśnie teraz chodzę po chacie, sprzątam wszystkie, wiecie, śmieci, biorę pranko do pranka, tam widzicie, jakie cuda. No i trochę się zajmuję. Wczoraj w ogóle super sprawa, bo nie możemy się doczekać, aż dzisiaj albo jutro przyjdzie kurier, bo zamówiliśmy na przykład półeczki, które będą na Lego, albo stoliczek. Nie, no naprawdę się cieszymy. Dużo zmian się szykuje, dużo pozytywnych zmian. Jesteśmy bardzo dobrze nastawieni. Ja dzisiaj jestem trochę spuchnięta i to widzę po sobie. Kurde, mam okres i ja tak nienawidzę mieć okresu. Denerwuje mnie to. Idę zbierać pranie i idę je wstawiać, a później pewnie się umyję, żeby wynieść śmieci. No, powinnam najpierw wynieść śmieci, a później się umyć. Ja już zaczęłam myć włosy, jak widzicie, mam je w odżywce i teraz idę kąpać siebie. Tak, wyniosłam pierwszą turę śmieci, jeszcze będę miała drugą, ale to już mogę wynieść nawet wieczorkiem, jak Piotrek przyjdzie, albo ja, albo on wyniesiemy, ale to już tam, wiecie, malutko, te najgrubsze, największe, najgorsze wyniosłam, pranie wstawiłam, w miarę chatę ogarnęłam, jeszcze nie wiadomo, wiadomo, że nie na takie, no, ale co trzeba było ogarnąć tak na już, to jest ogarnięte. Słuchajcie, właśnie wstawiłam shortsa i TikToka i wszystko na nasz kanał i na Lego, i na Narodzinywegetarianki, więc bardzo się cieszę. Ale właśnie, kochani, korzystając z tego, że mamy teraz chwilę, żeby sekundę jeszcze porozmawiać, to słuchajcie, chcę nagrać podcast, piszcie na dole pytania, tematy, czy cokolwiek, co chcecie, żebym przeczytała, pogadała, rozwinęła wątek w najbliższym podcaście. Naprawdę bardzo mi w tym pomożecie. I co? Widzimy się niedługo, w sensie nie kończę tego vloga spokojnie, idę się myć i zobaczymy, jak się dzisiaj ubiorę, ale chyba jest zimno, więc może ubiorę tą bluzkę od Neby, którą dostałam, bo wy nie wiecie, dostałam bluzkę, w sensie dostałam paczkę od Neby, czyli firmę, która ma sprzęt, w sensie sprzęt, kremiki przede wszystkim do smarowania i pielęgnacji tatuażu. Zaraz Wam mogę w sumie pokazać, ale jeszcze do tego dostaliśmy koszuleczki. Mama i tato dostali koszuleczki, więc tak, będziemy ubierać. Ale ładnie pachną włosy, naprawdę. Używam tej takiej maski z Garniera, tylko teraz jest ta nowa, ta co kilka w jednym, ta w słoiczku, tylko że ananasowa jest rewelacyjna, moja ukochana maska. Przyszła właśnie do mnie tajna paczucha. Ja już zaczęłam otwierać, ale stwierdziłam, dobra, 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 stop. Otworzymy sobie razem, słuchajcie, jest to paczuszka od Neby. Słuchajcie, jeśli nie wiecie, co to Neba, to zaraz się dowiecie. W świecie tatuatorów i ogólnie w tym świecie jest to raczej znana marka. Słuchajcie, co jest przeurocze. Dostaliśmy dwie koszulki, z czego jedna jest dla Piotrka, a druga jest dla mnie. W sensie wnioskuję po rozmiarach, ale bardzo dziękuję. A tutaj w ogóle dopiero się zaczyna czyste, czyste szaleństwo. Słuchajcie, dostajemy masę próbek, czym jest krem do ochrony SPF. Słuchajcie, SPF to jest bardzo, bardzo ważne przy pielęgnacji waszych tatuaży. Tutaj mamy próbki kremu do pielęgnacji tatuażu, a tutaj mamy nawet takie duże produkty, dwa balsamy, które są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo super, bo już niejednokrotnie z nimi Korzystałam, z czego się najbardziej cieszę, to oczywiście SPF, SPF, SPF. I słuchajcie, o, to jest bardzo, bardzo cute i oznaczę dziewczyny, które zaprojektowały te opakowania, bo słuchajcie, Neba współpracuje z tatuatorami i właśnie dzięki nim dostajemy takie piękne opakowania. Bardzo bym chciała kiedyś też sama stworzyć takie opakowanie. Kto wie, może kiedyś się uda. I super, że dostałam takie słodkie, widzicie, spersonalizowane pode mnie praktycznie. Dziewczyny, piękne prace, naprawdę top, top, top. A tu jest kosmetyk, który, słuchajcie, jest nowością od Neby i którą tak naprawdę będziemy testować tak w głównym stopniu. Jest to peeling do tatuażu. Czajcie to. I jeszcze jestem ciekawa najbardziej tego, jak on pachnie, bo on jest o smaku ananasa z pestkami kiwi. No po prostu szok, szok, szok. I dostaliśmy właśnie takie dwa pudełeczka. No i tak końcowo zerknijmy sobie, tu mamy jakieś zapaszki ładne. Dużo tych zapaszków, spoko, spoko. I cukiereczki. No i superancko. Dziękujemy Neba bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i będziemy na dniach testować te wszystkie kosmetyki. Śmieci, część druga, ale już mam nadzieję, że ostatnia dzisiaj, ale tak chyba ostatnia. W ogóle patrzcie, pomalowałam się, bo właśnie robiłam sobie sesję zdjęciową sama sobie, więc takie trochę miałam utrudnione zadanie, bo nie chciałam robić przednią kamerką, bo przednią tragedią jest, jakby przednią kamerką jest tragedia jakość. Dlatego zrobiłam sobie tylnią, ale męczenie ze statywem było średnie, więc zobaczycie wyniki na Instagramie, bo robiłam sesję dla Neby właśnie z pierwszym produktem. Bardzo się cieszę, bo jestem właśnie nim wysmarowana i od razu się czuję taka, wiecie, odświeżony tatuaże, super uczucie, ale dobra, idę za śmieciami i może do sklepu jeszcze po coś skoczę. Wracam właśnie z zakupów, wsiadłam do windy i ktoś tu chyba wiózł obiad, tak ładnie to pachnie. Kupiłam sobie pierogi z jagodami, do tego skyr i cukier i jeszcze do tego suróweczkę, bo ja uwielbiam surówki, ja surówki, I love it. Więc tak, na pierwsze danie będą pierogi z cukrem i ze skyrem i z jagodami, a na drugie danie będą suróweczki. Na pewno mi zazdrościcie. Pierogi z jagodami, skyrem i cukrem, ale mam smaka na nie i one są jeszcze takie, takie pyszne. Siemaneczko, mamy kolejny dzień, miałam iść do pracy, ale właśnie dostałam od klientki SMS-a, że niestety miała wypadek, więc no bardzo, bardzo współczuję i jest w szpitalu, więc no trochę przykra sprawa. Nic, tak czasami jest. Robię właśnie szybką rundkę od rana do sklepu, ale pokażę Wam moją stylóweczkę. Słuchajcie, dzisiaj z Piotrkiem założyliśmy oboje tą koszuleczkę od Neby. Ja Wam jej nie pokazałam, ona ma piękne plecy. Strasznie mi się podoba. Neba z krukiem, super sprawa i jest taka naprawdę zarąbiście materiałowa, więc bardzo się cieszę i bardzo, bardzo fajnie, że wysłali mi M-kę, a nie S-kę, bo szczerze ja nie lubię zwykłych t-shirtów, takich wiecie, co pasują do ciała, nie, ale ta jest taka idealna, jest taka oversize trochę i bardzo mi się to podoba. Lecimy do sklepu, śniadancio i co dzisiaj będzie? O, pryszcz mi wyszedł kolejny, Jezu, niech te pryszcze już znikają, nie lubię ich.
Ja wam w ogóle wczoraj nie mówiłam, ale wczoraj tak nagle skończyłam tego vloga, w sensie ucięłam, bo później pojechaliśmy sobie do Ikei, bo chciałam zjeść klopsa. Klopsy w sensie, a wczoraj mieliśmy rocznicę, więc tak czy siak mieliśmy jechać gdzieś na jedzonko. No i ja stwierdziłam, klopsy, ojej, jak sobie wkręciłam, że ja chcę klopsy, to nic innego nie było dla mnie ważne, ja chciałam tylko tylko i wyłącznie klopsy, klopsy, klopsy. Klopsy! Co to było? To tylko i wyłącznie klopsy, ale słuchajcie, pojechaliśmy do Ikei, wszystko super. Kolejka była taka, że w życiu takiej kolejki nie widziałam. Dlatego poszliśmy na hot dożki i też było super, a później jeszcze mieliśmy taki, wiecie, wieczorek i dzień dla siebie, bo jak rocznica, to tylko we dwóch. Miałam wam od rana pokazać paczkę i mieliśmy składać biurko, bo myślałam, że to biurko, ale okazało się, że przyszły półki. Więc no nie będziemy tutaj nic z nimi robić, po prostu musimy je przemocować i one będą tutaj i tu będzie moje Lego. Więc tak, półki już u nas są, czekają tylko na przymocowanie. Przyszedł właśnie stoliczek, który mam właśnie teraz złożyć, ale słuchajcie, strasznie dziwne, czekałam na kuriera, okazało się, że kurier wsadził to do paczkomatu, czajcie to? To było w paczkomacie, nie wiem jakim cudem się to zmieściło, ale normalnie było, więc tak, w ogóle zobaczycie jak złożę, co jest najpiękniejszym elementem tego stołu i tego biurka. Jak najszybciej chcę je złożyć, bo trzeba je przetestować, wiadoma sprawa, a poza tym pokazać je wam, bo jejku, ja już wiem jak to będzie wyglądać. Czy wy to widzicie, jakie to jest piękne? Czy to nie jest wspaniałe biurko, krzesełko, blat do nagrywania po prostu, no idealny kolor różowy. Nie było innego, więc na moje szczęście nie było innego, bo pewnie byśmy różowego nie wzięli. Piotrek był taki 50-50 na ten pomysł, no ale patrzcie, jakie to jest boskie. Udało mi się złożyć i nie było to wcale aż takie ciężkie. Zdałam sobie sprawę, że mało wam powiedziałam o wczorajszym dniu, i bo tak tylko na szybko jak szłam do sklepu rano. Słuchajcie, wczorajszy dzień poświęciliśmy w 100% dla siebie, w sensie, no może nie w 100%, bo Piotrek był w pracy najpierw, dopiero później wrócił. No spędziliśmy go razem i stwierdziliśmy, że nie chce nam się bawić w żadne, wiecie, romantyczne, wielkie kolacje za nie wiadomo co i nie wiadomo jakie dziwne atrakcje wymyślać, więc postanowiliśmy, że ja rzuciłam pomysł, że pojedziemy na klopsy. I tak można by się wydawać, że to jest jakieś dziwne i coś, ale jeśli dwóm obu stronom to pasuje i no nie, my mamy siebie na co dzień, więc jakby ten dzień był szczególny oczywiście, bo była rocznica, ale kochamy się tak samo mocno każdego dnia, więc jakby to nie ma jakkolwiek znaczenia. Wczoraj mieliśmy na klopsy, więc pojechaliśmy na klopsy i ostatecznie zjedliśmy wege hot dożki. W ogóle w Ikei jest nowa wege parówka, bo jest warzywna i inna wege i ona jest przepyszna, więc wczoraj zjadłam właśnie i właśnie w ogóle czajcie, że w Ikei na dole, tam gdzie są hot dogi, można zjeść gofra? I zjadłam gofra z cukrem pudrem. Był bardzo smaczny, więc zjadłam dwa hot dogi, frytki, gofra i jakiś pićku. Więc tak, i byłam całkiem najedzona, pamiętam, że Piotrek też. Później sobie poszliśmy, pochodziliśmy trochę po sklepach.
W szczególności po Lidlu, słuchajcie, bo musieliśmy zrobić zakupy, więc zrobiliśmy zakupy, no i tak wróciliśmy i tak zakończył się w sumie nasz dzionek. A dzisiaj jest kolejny dzień, w sumie już się kończy i w sumie w tym momencie będę kończyć tego vloga, bo właśnie chcę go dzisiaj wydać, więc dzisiaj jest, słuchajcie, ojej, wtorek, wtorek. Więc jeśli oglądacie ten film we wtorek, to napiszcie wtorek i będę wiedziała, że oglądacie go dzisiaj, kiedy jest ten wtorek. <laughs> Ten dzień. Dobra, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych dniach. Hejo!